To jest Peugeot Boxer L4, najdłuższy jaki jest. Kupiliśmy go 3 lata, kupiłem go 3 lata temu, przerobiłem go na campervana. Zostało mi jeszcze do założenia ten awning, który jest na dachu, żeby go przerejestrować na kampera. Z tego względu, że po prostu w momencie, kiedy wyrzuciłem tą ścianę, na Europie mogę mieć problem z tym, że po prostu jak mi zatrzyma policja, czy w Polsce, obojętnie gdzie, mogą się przyczepić, że to jest panel van, a nie kamper. W momencie, kiedy bym miał już przerejestrowane na kampera, już mogę legalnie jechać bez tej ściany, że tak powiem, nie? No, wszystko to robiliśmy sami. Do tej pory jeszcze nie skończyliśmy, <laughs> czyli jeszcze trochę.
To tak jak my. <laughs>
Teraz walczę z wodą, założyłem zbiorniki, które są pod spodem samochodu. Zbiorniki mają 85 litrów. Będzie ogrzewanie elektryczne, jest, jak to się nazywa?
Bywa.
Nie Webasto, elektryczne.
Elektryczne?
Tak, elektryczne, które ma 800 W, 10 litrów wody, grzeje tą wodę w przeciągu, mogę też Wam potem pokazać, jak to wygląda, grzeje tą wodę w przeciągu pół godziny. Jest to sprawdzone, bo mój kumpel też przerobił wana i ma to ogrzewanie elektryczne założone, nie?
Ale ogrzewanie wody, tak?
Ogrzewanie wody, nie? Na dwa akumulatory do tego i daje to radę, nie? Ogrzewa to, nie? Przetwornica ma 2000 W, nie? Także no zobaczymy. Bynajmniej to działa, kumpel ma to sprawdzone. Ja niedługo też to założę. Myślę, że wodę dopiero na wiosnę wpuszczę, żeby jej na zimę nie zlewać, żeby nie było problemu.
Tak, tak, możesz zamarznić.
Ale no.
Ale ogólnie zadowoleni jesteśmy z kampera. Śpimy, jest ciepło, super.
Także jeździmy, śpimy w lesie.
A gdzie najczęściej podróżujecie?
Wszędzie.
Wszędzie, Szkocja, Walia.
Wszędzie. Szkocja. Byliśmy dwa razy na Szkocji. Ostatnio byliśmy teraz jakoś w wakacje.
Miesiąc temu.
Byliśmy na tej wyspie Ice. Ice?
Tak, byliśmy Skye, na wyspie Skye.
Sky. No.
Piękne, bo akurat pogodę żeśmy mieli normalnie super. Niebo czyściutkie, przepięknie było.
Byliśmy tam chyba 8 nocy żeśmy spali, nie? Na Szkocji, a na powrocie żeśmy jeszcze zahaczyli Lake District, nie?
Lake District.
Na chyba 3 noce, nie?
I też pięknie, 3 noce żeśmy
Tam jest pięknie.
No.
zostali.
Byliśmy tam też na District.
Teraz przez ostatnie 2 miesiące jeździmy na ryby do Kent.
O, piękne.
<laughs> Co weekend, nie?
Mhm.
W piątek wyjeżdżamy, w poniedziałek wracamy i tak cały czas, nie?
W piątek wyjeżdżamy, w poniedziałek wracamy, nie?
Czas.
Od maja.
No.
O.
Czyli w maju kupiliście
Nie, wcześniej dużo.
Nie, 3 lata temu, 3 lata będzie w lutym, jak kupiłem tego busa, nie?
wcześniej. Mhm.
Był pusty, nic nie było, nie?
No.
Wszystko żeśmy robili sami.
Sami?
Wszystko sami, no.
Okej. A tu u góry macie drewniany sufit.
Tak. To jest cienka błazeria,
Tak, panele, no.
Mhm.
nie? Przyklejone do sufitu, nie?
Także tam też na ścianie, jak robiłem okna, to też wstawiłem błazerię, nie?
Też okno żeśmy wstawili i
Wstawiłem błazerię, zerwałem te wszystkie ten. Ostatnio wstawiałem te dwa okna. No, okna są fajne, dają radę.
Ale macie te siatki, tak? Aha.
Masz zamykane, że jest zasłonka tak. Albo masz te moskito, nie?
jest też, żeby nie wlatywały.
Aha, żeby nie wchodziły.
Też jest super, nie?
No i
Wow.
Bo okno otwierasz, żadne pająki, muchy ci nie wchodzą.
bardzo fajne okienka, fakt faktem kosztowały na eBayu 200 chyba 15 czy 220 funtów jakoś tak, nie?
Super.
Ale okienka są, jest mikro uchył okienek i możesz też okienka otworzyć, nie? Sobie, nie?
Otwiera, no.
No i te wszystkie
Fajne, bo nie jest
Także,
zapachy, jak gotujesz,
gorąco, nie jest, no.
no, także,
nie zostają.
Super, lodóweczka, kibelek, wszystko jest.
no.
Meble są właśnie jakieś tak robione, czy to są...
Słuchaj, to są gotowe szafki kupione w Wixie, nie? To jest gotowa szafka z Wixa, nie? No, bałagan oczywiście. I tego.
<laughs> No jak się jedzie, to musi być bałagan.
Tutaj tak samo są gotowe szafki, nie? No.
A u góry te szafki, ja jestem ciekawa, jak wy tam macie.
A to, tą szafkę robiłem, nie?
Super.
Też mamy, no.
Tą szafkę robiłem. Tu jest jedna, tu jest druga, nie?
I tu jest druga.
I tu mamy jeszcze nad łóżkiem też długą szafkę, nie?
Dwie szafy mamy. I dużą szafę jeszcze na ubrania, na łóżko.
I tutaj macie...
To jest spanie z możliwością, że robimy stolik, nie?
Stolik i dwie kanapy są.
I dwie kanapy, nie?
Długo to się rozkłada?
No, zwijamy, jakbyśmy chcieli zwinąć pościel, schować do puf.
Pościel tylko trzeba.
I stolik, który jest na środku tutaj.
Mhm. Jest ten. Jest
To ze środka dajemy jako stolik, nie?
stolik.
To ma swoją nogę, nie?
I materac się jeden ściąga i jest stolik i dwie pufy,
No.
I tutaj macie lodówkę, tak?
nie?
Tak, to jest lodówko-zamrażarka. Jest jednokomorowa, mrozi do minus 19 stopni na 12 V i na 220.
Na 12 V.
Bardzo fajna lodóweczka, bardzo fajnie się sprawdza, nie?
Też bardzo dobra.
Łapiemy ryby, mrozimy ryby, nie? Przywozimy do domu grzyby.
I kibelek tutaj z boku, tak?
Tak.
Tak.
Mhm.
I tu będzie prysznic.
I tutaj w tym miejscu będzie, na tym będzie prysznic, będziemy robić.
I tu będziemy prysznic robić.
Teraz będę robił prysznic. Także zrobię prysznic i będzie jeszcze prysznic, nie?
I tu na dachu macie kajak?
Tak, mamy kajak na dachu, pływamy na kajaku.
Tak, kajak. No.
Pływamy na kajaku. Tam jeszcze z tyłu mogę pokazać Wam, storacz mam taki, nie?
Okej, pokaż.
A, tu jest.
Koło jeszcze będzie.
Tu mam takie rozwiązanie, że mam koło zawieszone na drabinie. Z tego względu, że zbiorniki wody mam pod spodem, nie? Zewnętrzna blacha i wewnętrzna blacha drzwi. Tam mam wstawione takie metalowe wsporniki, które bardziej utrzymują tą drabinę. Z tego względu, że waga koła jest dość taka, że było potrzeba to zrobić, nie? Kątownikiem i na górze również też jest kątownik dany, jest to wzmocnione, jest to bardzo sztywne, nie?
Także jeżdżę z tym kołem już rok czasu, także jest.
Nie ma problemu, drzwi nie opadają, nic.
Nie ma problemu, drzwi nie opadają, drzwi się zamykają, nie? Także
No z tyłu jeszcze mamy rowery
tu mam taki storage jeszcze. Akurat rowerów teraz nie mamy, bo żeśmy zostawili.
do mycia. No.
Mamy tutaj, wchodzą dwa rowery, nie? Tu już mam przygotowaną całą <coughs> instalację pod wodę, nie? Oczywiście zbiorniki są na dole pod samochodem.
Czyli tak aktywnie spędzacie czas.
Tak, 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 jeździmy cały czas, nie? Każdą chwilę, wszystko jeździmy.
I powiedz mi jeszcze, a izolacja vana?
Jest wyizolowany, nie? Tak jak tutaj widzisz, na przykład. Nie wiem, czy będzie widać. O, widać, widzisz? Jest pierwsza pianka, która się klei. Pierwsza pianka, która się klei, druga jest jakaś pianka taka i na to jest położona podłoga. Wszędzie na ścianach wszystko jest tak samo tym wszystkim.
A to wystarczy to?
Jest bardzo ciepło, nie? I wszystkie szczeliny są steropianem wyklejone.
Ciepło jest.
Jeżeli są jakieś przestrzenie takie, że tak powiem, podwójne blachy są wypiankowane tą pianką, ale pianka jest niskoprężna.
Mhm.
Z tego względu, żeby nie wypchało blachę na zewnątrz, nie? No, bo ta pianka może wypchać blachę na zewnątrz, nie? Także pianka musi być niskoprężna. Van ma przejechane, w tej chwili ma przejechane 270 tysięcy kilometrów.
Wariat.
W sumie bez żadnych problemów, bez niczego. Daje radę, jeździmy gdziekolwiek.
ADHD.
Mamy panele słoneczne na dachu, co latem się bardzo...
Macie 300 w sumie, tak?
No oni tylko dzieciaki mają, a ja co tam?
Dobrze mówię, nie?
Wat?
Lewa do tego.
260 W, dwa panele po 130 W, nie? Czyli 260 W. Przy dobrym słońcu latem naprawdę nie zapalamy samochodu, żeby baterię naładować. Mamy dwie dodatkowe baterie, które są tylko, że tak powiem, do użytku wewnętrznego vana. Bateria, która jest od silnika, nie jest używana w momencie postoju.
Mhm.
Jeżeli samochód jedzie, to również te baterie są ładowane z alternatora, z silnika, nie?
Mhm.
No to nam wystarcza, ten prąd nam wystarcza, co tutaj mamy.
Boiler taki domowy, czy?
Taki domowy boiler, tylko że domowy boiler ma dość dużo wat, bo on tam ma około 2000 wat.
Mhm.
Ten mój ma 800 wat, nie? No i kumpel ma go założone też w kamperze, ostatnio tam zakładał, z miesiąc temu założył, sprawdził ten boiler i ten boiler daje radę naprawdę, nie? Grzeje wodę, pół godziny grzeje 10 litrów wody, nie? No, na tych dwóch bateriach, na przetwornicy, nie?
Stosunkowo małe te panele są.
No.
Ile dają prądu normalnie?
W tej chwili jest 14 V ładowania, nie? Czyli normalne ładowanie jak z alternatora, nie? W tej chwili. Przy takim słońcu jest październik, początek października. Latem naprawdę jest tego prądu dużo więcej, bo jest lepsze słońce, wiadomo, nie? No, ale teraz również to wystarcza. Tu mam te zbiorniki pod spodem na wodę.
Na wodę. Mhm.
Nie wiem, czy są zbiorniki założone. Dwa zbiorniki są. Jeszcze co prawda nie mam tego podłączonego do końca tej wody, ale już niedużo mi zostało.
A jak wagowo?
3 tony 30 kilo w tej chwili, nie?
To mało.
3 tony 30 kilo, nie? Także no, założę kajak, to masz 3 tony 60, bo kajak waży około 30, tam 40 kilo. My dwoje, pies, zbiornik wody będzie miał 85 litrów, także zmieścimy się w wadze, nie? Nie ma problemu, nie?
Mhm.
No.
Dobrze, no i to urządzenie do grzania wody to taki boiler domowy,
I muszę, bo tak, jest to taki, jest on do kupienia na eBayu. Tak to wygląda. Jest to firmy, nie wiem, czy będzie widać. O, widać, no. Jest to ta firma, jest to przystosowane do kamperów, ludzie to mają też zamontowane, nie?
że specjalnie do kamperów zrobione.
Tak, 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 nie? No, tam również mam prysznic zewnętrzny, nie, też nie pokazałem Wam, mam prysznic zewnętrzny, który po prostu, no, będę używał do przepłukania psa, jak pies będzie brudny, psa przepłuczę tego, nie? No.
Bardzo fajnie. Ile wydałeś w sumie na to wszystko?
Oj, tego nie wiem. Mogę Ci powiedzieć, ile godzin roboczych <laughs> zużyłem. Na początku robiłem go intensywnie, potem jak już jeszcze nie było łóżka, żeśmy rzucili materac i tak żeśmy pojechali gdzieś, nie pamiętam, gdzie byliśmy, czy na Szkocji byliśmy, czy gdzieś byliśmy. No i tak się zaczęło, nie? Potem zacząłem robić łóżka, kuchenkę, do końca zacząłem kończyć. No i teraz jest już praktycznie jeszcze chwilę i będę miał go skończonego. Myślę, że w tym miesiącu skończę już z wodą do końca wszystkim.
Czyli byś to w ile miesięcy, myślisz? Tak ujął w sumie?
Znaczy robiłem go gdzieś 2 lata, ale też również pracowałem, nie? I ja pracuję bardzo dużo. Także w weekendy robiłem, po pracy trochę robiłem, nie? Także tak to wygląda, nie? Jeszcze Wam pokażę tylko prysznic zewnętrzny, który jest.
Mhm.
Jest to takie urządzenie, zwykła słuchaweczka. No i to się wpina, to urządzenie się wpina do prysznica. Jest to z tyłu zamontowane.
Czekaj, dostaniemy się. O, jest to takie urządzenie. Tu jest podpięta woda. Bardzo fajne urządzenie. Wkładam.
Z takim zaworem.
Tak, wkładam i już mam podpięte pod wodę, nie? I tu jest również ciepła, zimna woda podłączona pod to, nie? Tu masz regulację, mocniej, wolniej, mocniej leci, nie?
Ciekawe urządzenie.
Także to jest też używane w kamperach, nie? Dużo ludzi ma to zamontowane. Ma to zamontowane również na zewnątrz, na blasze, nie? Jeżeli to jest panel van, to ma zamontowane na zewnątrz, na blasze. Ja to zamontowałem w środku, żeby tej blachy nie dziurawić, nie?
Mhm.
Tak samo wodę, podłączenie wody nie będę miał na zewnątrz, tylko będę miał tutaj podłączenie wody. Już mam wystawione do wlew wody do zbiornika, nie?
Dobra.
No, także tak to wygląda.
I masz jeden taki akumulator tam?
Dwa mam, nie?
Dwa takie.
Dwa akumulatory mam, nie? No to są duże akumulatory od vana. Dają radę, nie? Nie ma problemu, nie miałem problemu jeszcze z prądem, żeby mi prądu brakło czy cokolwiek. O tak wygląda ta przetwornica.
Uhuhu. To sporo to jest.
2000 W, nie? I ona 2000 W daje, nie? Ta przetwornica.
Ale to jest modyfikowane. Modificated sinus.
Czyli?
To jest, nie jest pełny sinus.
No może, ale daje radę ta przetwornica. Aha. Nie, ja podłączam na przykład wiertarkę, nie?
Mhm.
Jak coś robię, nie ma problemu, daje radę, nie?
Daje radę. Mhm.
Znowuż ten kumpel, co ma też tego busa, co zrobił, ma tą samą przetwornicę, ma ten sam boiler wody, ta przetwornica daje radę, nie ma problemu. To wygląda.
To co? No to dzięki w takim razie. I ten. Do zobaczenia w trasie gdzieś.
<laughs> Kiedyś może się spotkamy po trasie.
Jeżeli podoba Wam się ten vantour, to koniecznie dajcie suba, dajcie lajka, komentarz jakiś fajny i do zobaczenia już we wtorek i w piątek. Pamiętajcie, 8, 8 wieczorem. Do zobaczenia, hej.